Tarnobrzeg żyje sprawą, która wstrząsnęła lokalną policją. Doświadczona funkcjonariuszka, od lat pełniąca służbę w mieście, znalazła się w centrum skandalu. Prokuratura postawiła jej zarzut przekroczenia uprawnień służbowych. Chodzi o nadużycie dostępu do policyjnych systemów. Każde sprawdzenie w bazach danych musi mieć podstawy służbowe i być uzasadnione prowadzonymi czynnościami. Według śledczych, w tym przypadku było inaczej. Policjantce grożą poważne konsekwencje karne, bo kodeks karny surowo traktuje nadużycia funkcjonariuszy publicznych. Reakcja przełożonych była natychmiastowa, odsunięto ją od obowiązków i uruchomiono procedurę dyscyplinarną, która może zakończyć się wydaleniem ze służby. Sprawa odbiła się szerokim echem, bo w tle pojawił się wątek pseudokibiców, od lat kojarzonych z kontrowersjami i przestępczością. Mieszkańcy Tarnobrzega są w szoku, jeszcze niedawno dzielnicowa była symbolem bezpieczeństwa, a dziś sama odpowiada przed prokuraturą i swoimi przełożonymi. To historia, która podważa zaufanie do policji i wywołuje gorącą debatę w mieście.